Dzień dobry. To, co widzicie tam w oddali, to jest Krosno i ruiny zamku w Odrzykoniu, a ja znajduję się dzisiaj na Prządkach. Bardzo ciekawe miejsce, zdecydowanie godne tego, żeby poświęcić mu chociaż 5 minut na trasie. Ostatnim razem byłem tutaj już bardzo, bardzo dawno temu. Nawet nie pamiętałem, jak tutaj jest ładnie. A w tej chwili taką króciutką panoramkę wam tutaj zrobię. Sosny, które rosną bezpośrednio na skałach. I tutaj mamy olbrzymie bryły kamieni, ważące kilkadziesiąt ton każdy. Każda z tych skał ma swoją nazwę. Jest matka, jest baba, jest zbój i coś tam jeszcze. Dużo ludzi tutaj zwiedza. Dużo ludzi tutaj robi sobie zdjęcia. Niektórzy wandale, pomimo tego, że jest zakaz, oczywiście starają się za wszelką cenę zostawić swój ślad. Chociażby w postaci butelki z wypitego piwa, niedopałków czy jakichś napisów na skałach. Tutaj jest przepaść przede mną. Jestem na szczycie jednej ze skał. I właśnie stąd taki fajny widok. Przede wszystkim ten Odrzykoń, panorama Krosna. Gdyby było ładne, przejrzyste niebo, to nawet można by było zobaczyć z tej strony Tatry. Bardzo fajne miejsce, tak jak już wspomniałem, i polecam odwiedzić, jeśli będziecie w okolicy.